Wielkie brawa dla Dariana. Słuchajcie, ja jeszcze mam dla rozgrzewki takie jedno ćwiczenie. Słuchajcie, ręce do góry i wszyscy się schylamy i sprawdzamy, czy mamy chipy. I sprawdzamy, czy sąsiad też ma chipy. Słuchajcie, wszyscy mamy chipy? Zgadza się. Ćwiczenie numer 2. Robię tak i wy pokazujecie w tym samym kierunku. Tam jest wiata, gdzie jak wam zaburczy w brzuchu, to idziecie tam na te pyszne, szare kluchy. Słuchajcie, tam jest wiata z jedzeniem. Mam nadzieję, że zapach się będzie roznosił, po zapachu też będzie można dojść. Ale słuchajcie, została chwilka już. Szykujecie się do startu.